Witam, tutaj x56kot, to jest kolejny odcinek z gry Satisfactory. O, już działam. Prąd wywaliło, tak, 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 dzień dobry. Nie, nie ty. Ostatnio nie było odcinka, to głównie dlatego, że nie wiem, co zrobiłem z nim. Na poprzednim odcinku, który gdzieś wywaliłem, nie wiem sam gdzie, bo myślałem, że go przesłałem, ale ja widocznie nie. To sobie dokończyłem tutaj tą fabrykę rameczek, tak? No i nie wiem, co się z tym odcinkiem stało za bardzo, bo po prostu jakby, no, <clears throat> tak, no i po prostu ten odcinek, no nie wiem, kurde, no po prostu jakoś go, musiałem go po pierwsze zmontować, bo mi się na odcinek wkradł błąd taki, że moja siostra do mnie zadzwoniła. Trzeba było zmontować sobie, no i kurde, nie wiem, no wyrenderowałem go, myślałem, że go chyba przesłałem na ty, to sobie usunąłem go z folderu i później kosz i kurde, nie ma tego. Myślałem, że to przesłałem, później szukam, nie ma, kurde, nie ma, no, nie ma, no. No to trudno, no jest i tak tutaj dużo ciekawych rzeczy nie było. Zaraz pójdziemy sobie tam, to powiem, coś się za bardzo tam jeszcze zrobiłem, bo tam troszeczkę, no trochę tam zrobiłem jednakże. Chodzi mi głównie o te cele, tak, i te, dobra. Bo po prostu tutaj mamy tak, tutaj jeszcze wiecie co tutaj... Trzeba trochę tą, jak to się nazywa, produkcję trochę tutaj ograniczyć, bo to chyba za dużo nadprodukuje niektórych rzeczy, no ale dobra. Tutaj mamy produkcję płyteczek. Te płyteczki w nadmiarach, znaczy tu lecą sobie do tej wytwórni wzmocnionych płytek, to są śrubki i w nadmiarach one sobie lecą taką fajną fikuśną taśmą przez ścianę przechodzącą do kontenerka. No trochę się tego zbiera, jak widać, oszczędzamy tutaj, kurde, nie ma co tak, wiecie, nadmiarowo mieć. I tutaj właśnie te pręty będę musiał porozdzielać, bo ja za dużo tych <laughs> zrobiłem tu fabryczek. Myślałem, że trzeba będzie dużo zrobić, ale ja to mam słabe oceny z matmy i po prostu tu jest za duża produkcja teraz tego się zrobiła. No i trzeba będzie to jakoś później rozdzielić, żeby do osobnych fabryczek leciało, tak? Znaczy no do kontenerków i gdzieś tam później dalej w świat. No i to by się przydało przyspieszyć, wam powiem. Ale ja wam powiem jeszcze tyle, że tych ram no trochę się zaczyna tutaj robić szybko, no się robi, nie powiem, już 14 jest. Więc no w sumie to nie wiem, ile to już jest włączone, ale szybko się robi na przecież mówię, wolałbym to przyspieszyć, mam ślimaczkę, także się zobaczy, dobra. Także stąd tyle, idziemy sobie już do naszej pięknej bazy. A ja już teraz zapraszam do subskrypcji, do wejścia na moje media społecznościowe typu TikTok, bo chyba tylko to mam. Na Instagrama nie wchodźcie, bo tam praktycznie nic nie robię. W sumie na Instagrama nie wchodzę, dobra. No i Twitter, no i tam thesims3.com, jeżeli ktoś jeszcze pamięta taką stronę. Uuu, jedzonko, winogron, a pan znowu w drzewie się tutaj, dobrze, dobrze.
Dzisiaj zrobimy sobie... Jeju, przepraszam, co ja zrobię? Mam nadzieję, że to było na tym odcinku, który jest wrzucony, że sobie odblokowaliśmy te generatory węgla. Bo nie pamiętam, szczerze mówiąc, naprawdę nie pamiętam. Ale jak tak, to odblokowaliśmy sobie rury i generatory węgla i takie tam pierdoły, no. Powiem jeszcze raz, to się nic nie zaszkodzi, nie? Dobra. A odblokowałem jeszcze odskocznie też. Po części wystrzeliwałem, bo mi sobie, że hapsy. O, jednak nie. Ale no, odblokowałem sobie w sumie, czemu niech tam sobie będą, nie? I czekajcie, tu wszystko... Nie, nie... Czemu to jest jakby działa, halo? Ale nie ma prądu, to raczej nie powinno zadziałać. Dobra, nie wiem, nie pytam. Coś tu wywaliło, tak? Dobrze, już bierzemy tu sobie biomaskę. Tu wywaliło coś, proszę bardzo, biomaska. On. Dobrze, no i po prostu z tym, bo z tymi spalarniami na biomasę to już chyba nie wyrobię, po prostu tak mnie to wkurza. Tyle, że do tych, jak to się nazywa, do rur potrzebujemy tych miedzianych blach, tak? I musimy to zacząć wytwarzać, aby zbudować sobie ten generator węgla, bo to potrzebuje chłodzenia, tak? Dobrze to tam pamiętam? O właśnie, pompę wodną jeszcze. Gdzie jest to? Energia, o. Tak, no potrzebujemy chłodzenia, także no. Czy wody, Boże, chłodzenia, zaraz będę bawić się tu. Się nie znam na tych rzeczach, dobra, nieważne. No i poziom drugi został całkowicie odblokowany. I no to poziom trzeci, to właśnie nie pamiętam, czego robiłem na tym odcinku poprzednim, czy nie. No i będziemy mogli sobie zrobić elektrownię z węgla. Aktualnie zbieram chyba albo na to, albo na to. Sobie chyba na to będzie szybciej wam powiem zebrać, chociaż nie wiem. No by mi się przydał samochodzik, żeby jeździć, nie? Bo może tam węgiel dostarczać czy coś jeszcze, no nie wiem. Bo to jednak też wszędzie taśmy ciągnąć też jest tak trochę niekulturalnie. Tutaj na razie na razie nie, ale hipertuba jest ciekawą rzeczą. Ale na razie znajdź sobie tą miedź. Bo węgiel zaraz gdzie jest węgiel. Gdzie jest moje picie? Halo, właśnie, bo ja mi się pić chce już. A to gdzieś tam... To nie jest w jakiejś dziurze tam? Tam jest już przepaść. Nie, to jest tam. A, to jeszcze tam. Ale tam jest jakaś dziura, chyba że... Oh my god. Uuu, tam 1000 metrów jeszcze gdzieś, dobra. To ja muszę zrobić te... Nie tu. Tu jest warsztat przecież, no. Nie warsztat, o matko jedyna. O. No. Dobra. I wiecie co, zrobię to sobie na miejscu. Dobra, już na miejscu. No już, już, już! Się nacieszyłem. Dobra, trudno. Tylko tak, czy mi coś potrzebne będzie? Wzmocnione płytki mógłbym sobie jeszcze wziąć, bo nie wiem jak... Bo chcę pójść teraz po miedź. To jeszcze sobie zerkniemy, gdzie tu miedź mamy jakąś.
Tam są jakieś, ja sobie zerknę. I tam coś jest 200 metrów, dobra, a momencik. Ile to potrzebują? No w sumie taka jeden nawet nam by wystarczyła ruda miedzi, tylko chodźmy sobie zobaczmy, gdzie to tam jest. Jeszcze raz proszę mi tutaj pyrgnąć. O kurde, trochę tak, no nie tak tragicznie wam powiem. Tam, o tam, tak, tam nic złe, czyli tam jest. Czyli troszkę niżej, a ten węgiel to gdzieś tutaj. Co jest? Halo, przepraszam? Coś, czekaj. Przepraszam? Gdzie pan jest? Co tu mi tu śmiga, że jest... Że na tamtego nacelowałem i wykryło? No nie ma tu nikogo, no co mi tutaj pieprzy? Dobra, gdzie jest ten węgiel jeszcze raz? Tam jest. O, teraz coś mruczy. Ale to chyba tam na dole, aha. Czekajcie, no ja go nie widzę dalej. A, tu, dobra, nieważne. Czy mamy tutaj, no i gdzieś tam, no i tutaj. No i tam, no i tu. Nie wiem, jak tam dojść, ale okej. Dobrze. Jeszcze tam coś, dobrze, dobrze, dobrze. To my pójdziemy sobie teraz po rudę miedzi. O, tam gdzieś była taka fajna, nie? Taka. O tutaj, 200 metrów dosłownie, to może tą bliższą niż tą dalszą. No tam to jeszcze coś jest, dobrze. Tam jest dużo, ja widzę tych złóż chyba. Czy to tak się zestaliło? Dobra, idziemy tutaj. Tu coś blisko. A tu nie byłem nigdy za tymi biomaskami. Zobaczymy, gdzie to mamy. Gdzie to jest? Halo. Co tam stoi? Halo, przepraszam. Dzień dobry. Jakaś kobieta to jest? Czy co to jest? Co to jest? Jakiś kryształ, wow. Uuu. No dobra, gdzie? Chodź, chodź. A, okej, dobra. Hashtag ślepota. Klik, klik, klik. Dobra, koniec twoich rządów, Akumo. Gdzie to poszło? O kurde, co za bez... No, głupie skały. Dobra. <gasps> O, to jeszcze żyje, patrz ta cyk. Dobra, już żyje, dobra, dobra. Co to jest? Jakiś kryształ, dobrze, ale tu ładny teren jest. Nie, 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 chciałbym jeszcze zerknąć, czy tu nie ma jakieś inne złóż? O, łupień. Łupień. Tam jeszcze więcej wapnia, bardzo dobrze, a żelazko jest. O, są. A nie, to są te odkryte? Nie, tam są te odkryte. Aha, dobrze. A jakie tu mamy złoże? Oby normalne było. Normalne. Dobra, to trzeba wydudlać.
I teraz nie to, tylko tak. No to jedna wiertniczka. W którą stronę? Myślę, że w tamtą. I tu teraz dawać fundamenty mi jakieś. To by było dobrze jakby zrobić, wiecie, w jednej linii tak jak wszystko, no ale dobra, już tam bez przesady. Czy ja nie mam... O, właśnie też coś słyszałem, że coś tu mnie grozi. Co, gdzie tu, halo? Coś tu ryczało przed chwilą. Aha, przepraszam. Dobra, nie wiem. Teraz nie ryczy. No, bo trzeba było wyższe fundamenty zbudować. Dobra. Bo tu już widzę, że będę potrzebował tych, kurde, piły łańcuchowej znowu, żeby to wszystko obrobić. A tutaj jeszcze postawię, dobra. No to teraz tak. Piec hutniczy. No i nie postawi się teraz, nie? Dobra, tutaj. Tutaj. Chyba trochę dalej trzeba to postawić, czy to rozdzielić, no. Się myśli. Klik. Klik. Tylko tak, czekajcie, bo to chyba dwie takie starczą, nie? Chyba tak. Dobra, tutaj mamy ściankę. I tu teraz damy sobie logistykę, rozdzielnik. Klik, klik, klik. Dobra. Albo jeszcze prądu nie wziąłem. A złapię czy nie złapię? Dobra, to może później prąd. Najpierw tutaj popodłączać. No. Dobra. Okej, czyli tak. I to się robi z konstruktora, mam nadzieję. Tylko nie wiem ile... Dobra, poczekajcie. Ile tam potrzeba? 20 na minutę.
I strongly advise you to harvest this specimen.
Aśka! Co ty spieprzysz mi tu teraz, mnie straszysz? Weźcie później, ja muszę gacie przebrać przez to, bo ja się boję. No jeszcze w słuchawkach, no. Matko jedyno. Znowu jest taki problem, kurde, nie mogli tu równo dać, nie? 20 na minutę. Nie, dobra, czekajcie, równo będzie. Produkujemy 60, czyli potrzebujemy po 3. To może trochę dalej to jednakże. Teraz tak fundamenty, klik, klik, klik. Dobra, to może na tym już zacznijmy, cyk. Jakoś tak chyba nierówno coś. Nie, czekajcie, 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 jeszcze raz. Tak. O. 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 Dobra. Myślę, że wystarczy. Oki, dobra, teraz logistyka, no. Łącznik zrobimy sobie tu.
I teraz tutaj rozdzielnik. Okej, to teraz taśma klasy takiej. Ale już jak już robię, to równo niech będzie. No, weź to. Bo jak jest równo, to jest ładnie. Dobra, tu jeszcze też tą szybszą taśmę. Tutaj, tutaj. No. Troszeczkę dalej. O. Co się odzywasz tak samo jak ja? Jezus, się przestraszyłem, że ta gra, kurde, szczytuje mi dźwięk i próbuje otworzyć moje dźwięki. Ja pierniczę, człowieku. Dobra, to ja myślę, że tego będziemy mieć trochę dużo. Troszkę dużo, no tak troszeczkę. No nie. Pewnie znowu mi wywali, wiecie co, korki, bo odejdź stąd. Wun. No. Dobrze, to tak, ja myślę, że dwa te kontenery na to. Tu jeszcze trochę trzeba. Po prostu zrobimy coś takie... Nie, dobra, nie zrobimy, dobra, nie. Po prostu powiększmy jedno, bo tam już będzie się źle mi zrobić cokolwiek. Chodzi mi o to, że się będzie teren nie taki jest już, no. Gdzie to było, kurde? Organizacja, no. Kontener. Już tak... Czy tutaj będzie równo? Mam nadzieję. To musi być jeszcze miejsce na jakby taśmie jakby co. Logistyka, łącznik teraz poproszę. Dobrze. Dobrze. Very well, kurde, very well. I teraz jeszcze raz tutaj, no, organizacja, no. Nie ma płytek. Dzień płytki. Ajaj. Tu się coś skończyło. Dzień dobry, oczywiście. Proszę zjeść sobie to. Na chwilę, ja już zaraz wracam z nową portą. Tam też coś się wywaliło. Dajcie mi tu biomasiczkę. Już tutaj, już daję, już daję. Tutaj. Dobra. Okej, płytki, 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 płytecki. Jeszcze pójdziemy sobie zobaczyć, czy nie skończyło się tam przypadkiem drukarnia biletów, czy się nie skończyła już. Bo nie chciałbym, żeby się skończyła. Dobrze. Jak tam... Tak, tu trzeba przejść korytarze moje piękne. Dzień dobry, jak tam? Nie skończyło się wam papu? No jeszcze nie, ale się kończy. Już idę po śrubeczki. Albo wam dam trochę płyteczek. Chcecie? Proszę bardzo.
Dobra, macie tu proszę bardzo. Ile tam? 4 już, bardzo dobrze. Co ja mógłbym za to kupić? O, otwór podłogowy. Uchwyty ściany rurociągów. Uproszczony, okej. Gwiazda ścienne. Te fundamenty są ciekawe dość, wam powiem. A ja chyba postawiłem na jakieś bramy w końcu chyba kupić miałem, tak? Dobra, a jeszcze schody są fajne. O! Materiał Łomatko, jedyno. I tutaj chyba nic takiego... O, ej, mogę to kupić. Ho! Coś jeszcze? Nie, tylko to. Za darmo, dawaj, biorę. Kupiłem kozią muzykę. Aha, jeszcze tutaj mogę te... Dobra, dobra, dobra. Okej, to tak, jeszcze już pójdę po śrubeczki. Wam wrzucę sobie róbcie tutaj, bo... Co tu tak stoi? No już, odejdź stąd, odejdź. No. Tu widzę jakiś taki przestój trochę. Lekki. Tutaj się nie zablokowali. Ej, jest git. Dobra, trochę tak tutaj, no szybszą taśmę, żeby tutaj się nie blokowali. Dobra. To stąd też wezmę, żeby się tu nie zapełniło, bo żeby mieli co robić, tam przepalać. Chodź, to tu dołożę, kurde, do pieca, proszę bardzo. Cyk, znaczy kontrol i sobie tylko wezmę te 500, dobra. Idziemy dokończyć dzieło z prądem. Widzę wolny słupek. Gdzie to było? Halo? Tam. Czekajcie, to tu może jakiś wolny słupek będzie? Ten jest wolny. Tutaj 2 na 4, dobra. Liczę na to, że nie będę musiał stawiać tutaj kolejnych... No. Jak to się nazywa? Kolejnych spalarni biomas. Bardzo bym nie chciał. Bo bardzo mi się tego nie chce. Dobra, tutaj. No i tak tymczasowo na razie tutaj, bo ja bym chciał inne ściany tu jednakże dać niż takie. Pomarańczowe wszędzie. Sięgnie, sięgnie. Dobra, cyk. No, tak już czego ja miałem się spodziewać. No oczywiście, że się wywali, bo za duży ciągnie prąd, no. Dobra, ale tu jest przynajmniej... A, kontener, tak. Ja miałem biomasę wziąć, ej, no. Kurde, zapomniałem. Tak, żeby to było na równi z tym. Tak jest, dobra. Nie, to jakoś tak krzywo wyszło. Halo?
No, dobra. Oki. Dobrze, no to idźmy do łóżka. Niech tu zaczną, miałem produkować następny odcinku. Mam nadzieję, że uda nam się po ten węgiel pójść. Bo to jest naprawdę męczące i ja nie mogę jakoś się rozkwitnąć, nie? Bo ja muszę ciągle przyłazić i tu ich napełniać. Ja miał kogoś tu do grania, to bym mu kazał napełniać spalarnię biomasy tylko. Ale kurde, ja kupiłem jakiś soczek z tym barka po prostu napój i nawet git jest, kurde. Nawet. Tam się, tutaj coś czerwone w ogóle było, to nie wiem, czy to w ogóle nie działało, czy co. Nie, nie, a no właśnie, a no właśnie. No tutaj jeszcze to nie działa też, potrzebuję biomasy. No musi się narobić chwilę, no. Ile tam jeszcze mi zostało? Tego, no, biomaseczki. Znaczy tu, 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 tu. No tak mało, kurde, no trzeba będzie... Jestem trochę taki jakby zdesperowany, żeby kupić to za ticketsy. Jeszcze czekajcie, łyka tego napoju. Bardzo dobry napój, polecam wszystkim, Piotr Fronczewski. No. Dobrze, no, proszę bardzo, się ładnie produkują. Okej, dobra. Niech się tam naprodukuje do maksa, tak? Tam chwilę to podziała. No już działa, dobra. O, ja mam dwa niebieskie elektroślimaki, dobra, to... Niech tu wszystko wleci sobie ładnie. Już tu wam daję. Na razie powinno starczyć. Znowu trzeba będzie pójść na polowanie na drzewa, no. Czekajcie, to się nie skończyło? No to się skończyło, dobra. Ej! Kurna. Nie, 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 gdzieś mi jeszcze jeden ten padł. Halo, który to? Przepraszam, dzień dobry. Tu mi padł, no. I cholera nie wyświetla na czerwono. Dwa mi padły. Aha, ja ten na czerwono nie. Dobra, dam wam tu kwiatki. Na razie to się najecie kwiatkami. Mam za dużo kwiatków. No. Kwiatki też trochę trzyma. Tab, matko, ja klikam. Dobra. Czy ty też padłeś? Nie, ty nie. O, stąd weźmiemy, właśnie. Sprawdź sama, sprawdź kodeks, kurde. Masz tutaj, masz tutaj, ty masz kwiatki, kwiatkami zjedz, najedz się, o. No, kwiaty tak szybko nie schodzą. Dobrze, to my idziemy trochę, musimy... No już wykorzystałem sobie biomasę, no dobra, no weźcie mi tu dajcie troszeczkę tego.
Dobra, 8 powinno starczyć. Tu sobie później powycinam. Chodzi mi tam powycinać troszeczkę. Znowu bardzo ciekawe zajęcia robię, bardzo ładnie. Bawię się w leśnika. Again. Mi to jest tak kurde potrzebne. Tyle tych drzew tu wyciąłem. Co? Koniec twoich rządów. A, ty nic nie wydupiasz. No to po co ty istniejesz? Klik. O, jakiś wapiń. No już kwiatki się zwracają, proszę bardzo. Dobra, tutaj jeszcze to mi się nie podoba. Ale tu widzę, że miał trochę przestrzeni, więc mógłbym kącik jakiś zrobić tutaj, kawiarniany czy coś. Jak tam? Daje ta radę? Nie trzeba tu szybciej. Nie to. Ej! Kurde, nie tak. Nie, to jest chyba git. Dobra, na razie to tu ścian nie stawiam. Chciałem sobie odblokować. Jak tu lecą? Nie za mało majcie? Chyba tak. Aha, tutaj szybsza taśma. Na pewno tutaj. Bo tak bezczynnie stać to też niedobrze. A tu? Wlatuje, wlatuje, wlatuje? Też nie. Klik. No. Tu jest klasy drugiej, dobra, i tu. Tu chyba jest za dużo, dobra, tu jest dobrze. No dalej trochę tak za szybko nie leci to. No jednakże to musi cały ten Tu jeszcze można to przyspieszyć, o. I będzie szybciej, no. Nie będzie tu tak się ślamazarzyć i... Czekać, zaraz zobaczymy. No. Jak tam teraz? O, elegancko. Teraz powinno być idealnie. Jedno, jedzie drugie? Jedzie. No chwilę bezczynności, mam taką chwilę, no ale jest lepiej, tak? Nie stoi długo, tylko minutka, a teraz trochę dłużej. Jakiś brak dostaw tutaj, no. Dajecie tu radę? Aśka, nie szprechaj do mnie, co? Bo to się rozleci zaraz. Ewentualnie możemy to... Dobra, już nie będę nic tu przyspieszał, bo to naprawdę bez sensu. Dobrze. To jeszcze sobie wytniemy trochę tutaj roślineczek. I tu. I tu. I was też, bo mnie wkurzacie. O, bardzo ładnie, bardzo czysto. Świeże powietrze. Już wokół wszystko. Dobrze, a ja jestem ciekaw jeszcze... A ty co, uciekasz?
Tam jest to coś, co nas atakuje. Okej. Ja tam do tego nawet nie podchodzę. Nie ma mowy. Ble. A ja jestem tego lasu ciekaw, a to jestem nad jakąś przepaścią. Jakiś krater. Bo tu wapń mamy, tak? Ten ślimaczek. U, ładne liście. Ładne. Ładne kwiatki, no. A wytnę je chyba, no. Kurde, dużo. A z tego ile? No dobra, z tego trochę więcej. Dobra, ale mam tu jakiś krater. Ładnie, nie? Tu mamy wapń? Co to jest? Wapń? Tak, wapń. Wapń. I to mam dziwny lasek, ale dużo wapnia. Oj, coś klikłem. Dobra. To jeszcze tu se wytnijmy. Bo czemu nie? Potrzebuję jeszcze trochę tylko i mam nadzieję, że już się będzie trochę spokoju z tym. Dobra, ja tu nie podchodzę, zaraz będę ginąć. Dobrze, a tu jeszcze coś amciu, amciu jakieś. Dobry. Am. Tu mamy jeszcze te, co to jest? Żelazko? Nie, to jest... Nie, to jest żelazko, dobrze. No to git. A tu jeszcze wapń. Bardzo ładnie w sumie, mi się to bardzo podoba. <gasps> Nie no, koniec gościu, bo nie wkurzasz tak jak ty robisz. Dobra, już. What? Mogę wyciąć kwiatki? Kurde, nie można. Dobra. Dobra, dobra, koniec już. Jeszcze może pójdziemy. O właśnie, zobaczmy, co się wyprodukowało tutaj w tym czasie. Klik. Klik. Klik i bezbolesne wejście. Klik. No. To ojej, nie tu, tu. Tu będę musiał już chyba to zrobić, wiecie co, tego. Dość szybko będę musiał zrobić tą... Jak to się nazywa? No, składzik na te. Na metale, bo tutaj po prostu za dużo leci tego. Znaczy za dużo marnuję tutaj, no. Prętów, tak? Albo trzeba będzie zrobić chyba jeszcze drugą tą fabrykę ram modularnych, bo jak widać tutaj tak aż tak dużo ich nie ma. Tylko że trzeba kolejną jakby fabrykę płytków robić. Albo płytki możemy wozić też w sumie. No dobra, się pomyśli. Dobrze, na ten czas dziękuję bardzo, do widzenia i pamiętajcie o subskrypcji, polajkowaniu, zostawieniu komentarza, abym pamiętał, że ktokolwiek to ogląda. Dziękuję bardzo, narka.